Jak uzbrojony był piechur polski w okresie bitwy pod Racławicami czy Żerańcami pod koniec osiemnastego wieku? Trzeba, punktem wyjścia tej, tej krótkiego filmu jest słów kilka o naszej sytuacji geopolitycznej, w jakiej się znajdowaliśmy wówczas, w jakiej się znajdowała Rzeczpospolita pod, pod koniec osiemnastego wieku. A była to sytuacja dla nas no, niekorzystna, nieciekawa. Znajdowaliśmy się pod protektoratem rosyjskim. Mało tego, byliśmy krajem zacofanym gospodarczo, nie posiadaliśmy własnych manufaktur, które by produkowały broń palną. W związku z czym, kiedy Sejm Wielki podjął decyzję o rozbudowie armii, rozbudowie wojska, yy, okazało się, że tej broni jest niewystarczająca ilość i polscy patrioci zdecydowali się na zakup broni za granicą. Wybór padł na model pruski, na karabin skałkowy pruski. To jest, to jest przed Państwem wzór brytyjski, ale on jest wizualnie podobny do tego modelu Potsdam, Potsdam pruskiego, wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa, który właśnie myśmy zakupili. Partię tych karabinów zakupiliśmy. Ten karabin wzoru, wzoru pruskiego, staropruskiego miał dwie ważne, dwie takie nowinki techniczne. Pierwszą z nich to był żelazny stempel w miejsce poprzedniego drewnianego, który oczywiście ułatwiał przybijanie. Druga, drugą taką nowinką był tak zwany samoczynny podsyp panewki. Polegało to na tym, że ten, ta innowacja po, po, po umożliwiła pominięcie kilku chwytów broni. A ówczesne, trzeba pamiętać, że ówczesne nabicie broni wymagało wykonania szeregu czynności. Najczęściej było około to dziesięciu, dziesięciu chwytów zwanych temp, ale ta nowinka, ten samoczynny podsyp panewki umożliwił zlikwidowanie, przejście z dwunastu do ośmiu, chwy-, do ośmiu chwytów broni, a zatem skrócenie czasu nabijania, potrzebnego nabijania broni. Kaliber takiego karabinu skałkowego od osiemnastu do dwudziestu milimetrów, w zależności od roku produkcji. Siła rażenia była dosyć duża, oczywiście także, ale trzeba pamiętać o tym, że ówczesna broń skałkowa, czarnoprochowa, była bronią mocno zawodną oraz skuteczną tylko na krótsze dystanse. Taki, taki zasięg ognia skutecznego wynosił wówczas około dwieście do dwustu pięćdziesięciu metrów, no, w porywach do trzystu. I w związku z czym do, do takiej broni dostosowano taktykę piechoty. Piechota miała się zbliżać do wroga w zwartych kolumnach i oddawać salwy co kilkadziesiąt kroków. W polskim regulaminie piechoty yy, zalecano, aby w obronie oddawać pierwszą salwę do wroga z odległości, odległości dwustu kroków i kolejne salwy co pięćdziesiąt kroków. Trzeba pamiętać o tym, że w ówczesnej Europie na pola bitwy dominowały już na pola bitew. Dominowała siła ognia piechoty, artyleria, więc yy, to wszystko było podporządkowane właśnie yy, tej broni. Taktyka była podporządkowana broni, jaką się posługiwali żołnierze.
To jest właśnie ten karabin wzoru polskiego. Tutaj miał jeszcze do bagnet trójowy, bo nakładany na końcówkę lufy, trójgraniasty. No, służy do walki wręcz właśnie po oddaniu ostatniej salwy do wroga. U nas to było pięćdziesiąt metrów przed linią przeciwnika. Według regulaminu miała następować, miała następować atak na bagnety. W praktyce, w praktyce było tak, że żołnierze często, nawet bardzo często mieli taką traumę psychiczną, aby przełamać strefę ognia skutecznego dwustu metrów i wejść w zasięg, to jest skuteczny zasięg broni palnej przeciwnika, no i rozpocząć walkę wręcz. Często było tak, że żołnierz po prostu bał się tę granicę przekroczyć, w związku z czym dowódcy właśnie, w związku z czym do takiej walki wręcz wbrew, wbrew przekazom w literaturze dochodziło o wiele rzadziej niż, niż to miało miejsce w rzeczywistości. Także tak, taka była sylwetka polskiego żołnierza właśnie w tym okresie. To jest regiment, to jest y, mundur regimentu działyńskiego. Akurat ten regiment nie brał udziału w bitwie pod Racławicami, ani bitwie pod Zieleńcami, natomiast wsławił się dopiero w powstaniu kościuszkowskim. Tutaj jeszcze była do taki puszczalna piechoty z tyłu. Ładownica na ładunki, czyli patrontaż z blachą danego regimentu. Na wyposażeniu, do, wyposażenie piechura także wchodziło, wchodził, wchodził tornister z włosia, z włosia oraz feldflasza metalowa. Dziękuję.